Wszystko w rękach mieszkańców Kielc. dwudziestego piątego września rozpoczęło się głosowanie na projekty zgłoszone do budżetu obywatelskiego. Do wyboru sto dwadzieścia dziewięć projektów. Kielczanie mają czas na decyzję do dziewiątego października.
Jest bardzo dużo ciekawych projektów. Zachęcam do zapoznania się z listą projektów dopuszczonych do głosowania. Każdy na pewno znajdzie coś dla siebie.
Wystarczy wejść na stronę Kieleckiego Budżetu Obywatelskiego i wybrać. W tym roku głosować można tylko elektronicznie. Dla osób, które mają problemy z dostępem do internetu, Urząd Miasta Kielce przygotował specjalne punkty, w których będzie można oddać swój głos. Zlokalizowano je obok budynków ratusza przy Rynku i przy ulicy Strycharskiej. Można z nich skorzystać przez cały okres głosowania od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do piętnastej.
W drugim tygodniu głosowania wyjdziemy do mieszkańców, wyjdziemy w miasto. Pracownicy wydziału będą dyżurować w różnych częściach miasta.
Wykaz punktów dostępny jest na stronie Kieleckiego Budżetu Obywatelskiego. Głosować mogą wszyscy mieszkańcy stolicy regionu świętokrzyskiego. W przypadku osób poniżej szesnastego roku życia potrzebna jest zgoda opiekuna prawnego.
W tym roku, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, głosowanie zabezpieczamy es em esem. W formularzu do głosowania należy wpisać numer telefonu, na który przyjdzie bezpłatny es em es z kodem potwierdzającym oddanie głosu. Na jeden numer telefonu może być wysłany tylko jeden es em es.
Maksymalnie można zagłosować na jeden projekt inwestycyjny duży, trzy inwestycyjne małe oraz pięć nieinwestycyjnych. To już ósma edycja Kieleckiego Budżetu Obywatelskiego. Łącznie na realizację wszystkich projektów przeznaczono w tym roku siedem milionów siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych.